To jest wlew do baku, do takiego 120-letniego samochodu. Jest to stary wyrób z lat 70. Ktoś to dorabiał, a teraz według tego wzoru będę dorabiał kolejne. Jest to część nie do kupienia, nawet na amerykańskim eBayu. Zawsze takie rzeczy dorabia się w kilku egzemplarzach. <clears throat> To jest akurat dla mojego zaprzyjaźnionego zakładu, którzy remontują bardzo stare samochody, odnawiają je. Potrafią nawet zbudować silnik od podstaw albo obudowy skrzyń biegów, karoserię, odtworzyć wszystko ręcznie. Teraz materiał ma temperaturę około 150 stopni. Ciężko go wziąć w dłonie, jest bardzo gorący. Teraz robię górę wlewu, do tego będzie wchodził korek. Trzeba to zrobić z odpowiednią tolerancją. Korek ma swoją grubość, musi się jeszcze zmieścić uszczelka. Na koniec musi to być wszystko utwardzone i odpuszczone i przygotowane pod zlutowanie cyną. Ciekawą rzeczą jest to, że 100 lat temu było to dokładnie wykonywane w ten sam sposób, jak ja to robię teraz. Ma znaczenie to, że taka część jest wykonywana ręcznie, bo właściciele akurat starych samochodów chcą, żeby to było odtworzone w ten sam sposób, jak pierwotnie było to wyprodukowane. Czyli widać ślady po narzędziu, widać, że jest to robota ręczna. No i na pewno dla potem właściciela takiego samochodu, czy jak auto idzie na jakąś wystawę, czy coś, takie szczegóły są bardzo ważne.
Się w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal, nadziei iskra błyśnie w nas.